W świecie braci Blockheads brakowało celebrytów, dlatego w dzisiejszym odcinku zrobię sześć figurek youtuberów z customowymi nadrukami oraz spersonalizowanymi akcesoriami, a na końcu tego odcinka zbudujemy ciebie, drogi widzu. Zaczynając od Wojana. Wojan ma bardzo skomplikowane nadruki, a ja, jako że chciałem zrobić figurki tak, jakby zrobiło Lego, poszłem zupełnie na łatwiznę, znaczy nic nie mówiłem, stwierdziłem, że dam nadruk tylko na tors i głowę, tak jak robi właśnie Lego. By nadruk pasował, musiałem go trochę wydłużyć. A teraz przyszedł czas na akcesorium. Coś, co ma reprezentować Wojana, całą jego działalność na YouTubie. Dlatego oczywiście wybrałem Wojanka, znaczy co? Jakiego Wojanka? Co ty? Co wymyśleliście? Get out!
You need to leave!
W zamian dam mu drzwi nawiązujące do jego najpopularniejszej serii Jak żyć w jakimś mobie. No ale w sumie niebieską butelkę Wojanka też mu dam. No i tak powstał on. Wojan. Ale następną figurkę zrobimy jednak w prawdziwym życiu, ponieważ zrobimy żelaznego. Wziąłem sobie oto taki garniturek z Marvela oraz dodałem głowę Iron Golema. Wybitnie proste, prawda? Jedyny problem był z rączkami, bo musiałem znaleźć bardziej beżowe niż białe, dlatego że jest tak po prostu na skinie. Chyba żelazny nie mył po prostu rąk, znaczy nic nie mówiłem. Najpierw spojrzałem na ręce ludzika Kobi, ale byłoby to dość dziwne. Więc wziąłem rączki Maga z Dungeons and Dragons, no i nasz żelazny jest gotowy. Zrobiłem dwie wersje, z szarym oraz czarnym garniturem. Mi się chyba bardziej podoba ten w czarnym. Teraz żelazny będzie mógł robić konkursy budowania dla dziesięciu widzów w naszej Minecrafcie.
W budownictwie Minecraftii zaszły wielkie zmiany.
Nie no, żartuję, dalej nikt z nich nie umie budować. Zupełnie nie miałem pomysłów na jego akcesorium, dlatego zapytam jego widzów oraz jego kumpla Rawa. Dostałem bardzo ciekawe propozycje, na przykład dzban lub moje ulubione nos. Wszystkie te pomysły były wybitne, ale trudne do zrobienia w Lego, więc wymyśliłem coś swojego. Jego akcesorium to bloki cegieł, nawiązujące do tego, że jest budowniczym. No i może teraz mieszkańcy Minecraftii zaczną budować z czegoś innego niż Dirta. A teraz czas na prawdziwą legendę minecraftowego YouTube'a, mojego ulubionego youtubera Roxa M B.
Twórczość Roxmb jest na tyle legendarna, że z paroma innymi youtuberami stworzyliśmy całą serię, która bazowała na serii Roxa, czyli Brygada na krawędzi. Mój jedyny problem z nim był taki, że nie umiałem dopasować idealnego koloru pod nogi i ręce. A szczególnie ręce musiałbym zrobić podwójne, bo Rox ma po połowie skórę, a po połowie kamizelkę. Niestety nie udało mi się tego zrobić, dlatego stanąłem na jednym granatowym kolorze. Za to z kamizelką nie miałem żadnego problemu. Mój największy dylemat to jakie akcesorium mu dać. Z czym ja się wychowałem, co według mnie największego fana Roxmb symbolizuje go, więc stanąłem na dwóch akcesoriach. Pierwsze akcesorium to deska, która symbolizuje do mojej ulubionej serii Roxa, czyli Minecraft na krawędzi. A zaraz obok niego postawiłem drugie akcesorium, T N T z jego filmu pięćdziesiąt nowych T N T w Minecraft. I tak wyszedł mi ten goat. Dajcie znać, czy wam się podoba, dając łapkę w górę. A teraz czas na polskiego Dreama, Tobiasz Gaming. No i nareszcie jakiś prosty skin. Z łatwością przerobiłem jego skina na własny nadruk, wrzuciłem go do programu. No i łatwiutko, ale jego akcesorium, no właśnie, jakie ono może być, stwierdziłem. I przeglądałem sobie jego najpopularniejsze klacze i stwierdziłem, co jeśli byłby to kawałek drabiny do robienia epickich klaczy. Jakby miała ta drabina wyglądać? Czy byłaby to minecraftowa drabina, czy byłaby to zwykła drabina? No, stwierdziłem na taką małą, zwyczajną, taką jaką mamy w zestawach LEGO Minecraft. No i teraz nasz Tobiasz jest w stu procentach gotowy do robienia manhuntów. No i teraz czas na kogoś tajemniczego z tajemniczej wyspy. Oczywiście chodzi o dealerka dealera. I tutaj od samego początku zaczęły się schody. Ponieważ garnitur dealera jest tak skomplikowany, że LEGO nigdy nie wypuściło takiego koloru. A przypominam, że mogę posługiwać się tylko oficjalnymi kolorami LEGO. Więc wybrałem bardzo jasny brąz, no i jakoś to wygląda. A moim kolejnym problemem był kapelusz. Ale jak to kapelusz? No właśnie, jak to kapelusz? Jak go zrobić? M- LEGO Minecraft nigdy nie wypuściło minecraftowego kapelusza. A gdyby był, a jeśli ten kapelusz byłby nadrukowany na głowie, to wyglądałoby to po prostu śmiesznie. Za to przez kanciasty łeb minecraftowych postaci kąty głowy przenikały przez zwykły kapelusz, na przykład taki z Lego City. Dlatego musiałem mocno kombinować, co zrobić. Trochę pozmieniałem perspektywę, kolory i kapelusz teraz nawet pasuje, a całość prezentuje się zacnie.
Ej, ale wy się nie patrzcie, co jest z tyłu, tam nie ma co patrzeć, nie, nie, nie ma co patrzeć, nie, nie patrzcie się. Ej. Jego akcesorium to będzie wierny pies Cyryl, któremu nawet zbudował najlepszą budę. No i po dealerku, tak jak się każdy spodziewał, czas na jego odwiecznego kompana. Obaj mają literę D w niku. No i mowa oczywiście o... Nie no, co wy, serio myśleliście, że zrobię Doknesa po tym, jak mnie Gałgan wziął do sądu? Hell na bracia, nie robię Doknesa. Za to zrobimy kogoś innego. Wybitnego piosenkarza, właściciela serwera z dwoma edycjami. Nagrywał z Doknesem, a jego piosenki były docenione przez Drowerka. A o kogo chodzi? O Jodeusza, czyli mnie. I tutaj przez mój prosty skin mogłem bardzo szybko zrobić wzór mojego skina, a odcień legowego żółtego idealnie pasował, dosłownie idealnie pasował do mojego skina. A akcesorium, które sobie dałem, to tekst do Manius Piosenki, czyli jednego z najlepszych filmów na moim kanale. Jednym z najbardziej kluczowych momentów tego kanału to właśnie była Manius Piosenka, dlatego to jest akcesorium, które chciałbym, żeby mnie reprezentowało. Więc moja figurka Lego była skończona. A tak prezentują się wszystkie figurki postawione obok siebie. Dajcie znać, która wyszła mi najlepiej, ale, ale chwila. Ko- kogoś tu brakuje, prawda widzowie? Manius Piosenka to kluczowa część mojego kanału, ale wiecie, co jest bardziej kluczowe dla mojego kanału? Kluczowe z wszystkich kluczy. Najbardziej kluczowym momentem mojego kanału to jesteście wy, widzowie. Dlatego, by was docenić, najbardziej lajkowany komentarz od subskrybenta tego kanału dostanie własnego skina w Minecraft zbudowanym w Lego, który zostanie zaprezentowany w drugiej części tego filmu. Ale jacy youtuberzy będą w drugiej części? No bo tutaj już było ich dużo, prawda? No i właśnie, wy o tym decydujecie, więc napiszcie, jacy minecraftowi youtuberzy powinni się pojawić w następnym filmie w formie Lego. Czyli podsumowując, subujesz kanał yodeusz, piszesz komentarz pod tym filmem i jeśli twój komentarz zdobędzie najwięcej łapek w górę, to zrobię twojego minecraftowego skina, którego używasz na co dzień, za darmo i zaprezentuję go w drugiej części tego filmu. Więc życzę wam powodzenia, piszcie te komentarze w taki sam sposób, jak pan Tadeusz pisał Adama Mickiewicza. Chy- chyba tak to było, chyba, chyba pan Tadeusz napisał Adama Mickiewicza, prawda? Yy, no chyba tak, no, no to co, do widzenia Polsko, yo!